Siema, bakteria, Piknik T V. Legia zagra mecz przyjaźni z Radomiakiem. Lech planuje inwazję na Lubin. Szykują się też ciekawe derby w niższych ligach. Czuwaj i Polonia zmierzą się w okręgówce w derbach Przemyśla. Za chwilę rozpocznie się również sezon w najsilniejszych ligach w Europie. Z tej okazji wspólnie z S T S przygotowaliśmy dla Was limitowaną akcję specjalną. Rejestrując się z linku w opisie lub wpisując podczas rejestracji kod piknik S T S możecie otrzymać aż trzysta złotych dodatkowego bonusu za wytypowanie drużyny z golem w meczu Ligi Angielskiej lub Hiszpańskiej w ten weekend. Aby odebrać bonus, wystarczy spełnić kilka prostych warunków, w tym wpłacić między innymi pięćdziesiąt złotych i jeśli zakład na zwycięstwo oraz kupon wejdzie, możecie zgarnąć dodatkowe trzysta złotych oprócz wygranej z kuponu. Ja postawię, że Real zdobędzie bramkę z Majorką. Do tego stawiam na zwycięstwo Jagiellonii, Śląska, Legii oraz Piasta. Stawiam trzy dyszki, a do wygrania mam ponad trzy stówki, ale jeśli Real strzeli gola i kupon wejdzie, zgarnę dodatkowe trzysta złotych. Warto też wspomnieć, że akcja specjalna łączy się z ofertą powitalną, gdzie do zgarnięcia jest gwarantowane sześćset sześćdziesiąt złotych. Link do rejestracji, regulaminu i wszystkich szczegółów w opisie filmu. Pamiętajcie o kodzie piknik S T S i że oferta jest tylko dla osób pełnoletnich, a ja już nie przedłużam i zapraszam na rozkład jazdy. Dziś zaczynamy już piątą kolejkę w Ekstraklasie. O osiemnastej Puszcza podejmie w Krakowie Lechię Gdańsk. Obie drużyny w czterech meczach zdobyły tylko po dwa punkty. Lechistów zabraknie na trybunach z powodu zamkniętego sektora gości. O dwudziestej trzydzieści czeka nas pojedynek dwóch beniaminków. Gieksa po derbach i remisie z Piastem zagra przy Bukowej z Motorem Lublin. Obie ekipy uzbierały dotychczas po cztery punkty, ale Motor w miniony weekend odpoczywał od grania. Ekipa z Lubelszczyzny wybiera się do Katowic autokarami, a stadion powinien wypełnić się do ostatniego miejsca. Pierwszym meczem piątej kolejki pierwszej ligi będzie starcie Stalówki z Chrobrym Głogów. Gospodarz, który jest beniaminkiem na zapleczu Ekstraklasy, przegrał dotychczas wszystkie mecze i jutro powalczy o pierwsze punkty w sezonie. O dwudziestej trzydzieści z kolei odbędzie się pojedynek ekip, które w zeszłym sezonie dzieliły aż dwie ligi. Beniaminek z Kołobrzegu wybiera się do Łodzi na mecz ze spadkowiczem z Ekstraklasy Ł K S-em. Mimo grubych problemów organizacyjnych to Kotwica póki co punktuje lepiej niż Ełksa. Na ten moment około pięć tysięcy łodzian będzie wspierać piłkarzy w walce o pierwsze zwycięstwo. W sobotę w Ekstraklasie czekają nas trzy spotkania. Kwadrans po piętnastej lider z Białegostoku podejmie u siebie Cracovię. Jagiellonia spróbuje się zrewanżować kibicom po wysokiej przegranej cztery jeden w Norwegii. Kibice z Krakowa, na których ciąży zakaz wyjazdowy po meczu z Widzewem, kolejny raz będą organizować wyjazd turystyczny. W przyszłą sobotę mieliśmy się udać do Białegostoku na mecz, ale ze względu na zakaz nie będzie nam to dane, dlatego postanowiliśmy wykorzystać ten czas na zwiedzanie Filharmonii Podlaskiej.
Miejsce niezwykle urokliwe, posiadające piękną historię. O siedemnastej trzydzieści na Dolnym Śląsku Zagłębie Lubin zagra z Kolejorzem. Obie ekipy w minionej kolejce zremisowały swoje mecze. Lechici otrzymali miejsca na trybunie za bramką i planują stawić się w liczbie przekraczającej trzy tysiące. Miedziowi natomiast spróbują powtórzyć wyczyn z meczu z Lechem w poprzednim sezonie, kiedy to pierwszy raz w historii na stadionie zasiadł komplet. Na ten moment sprzedano ponad dziewięć tysięcy biletów. O dwudziestej piętnaście odbędzie się mecz na szczycie. Zajmujący trzecie miejsce niepokonany dotychczas Widzew zagra na wyjeździe z czwartą Pogonią Szczecin. Oba kluby dzieli tylko jeden punkt w tabeli. Na mecz rozeszło się już ponad trzynaście tysięcy wejściówek. Na kibicach z Łodzi również ciąży pięciomeczowy zakaz, ale krążą plotki, że Widzew pojawi się w Szczecinie. Sobota w pierwszej lidze rozpocznie się meczem przedostatniej w tabeli Polonii Warszawa z Miedzią Legnica. O siedemnastej trzydzieści Stal Rzeszów podejmie Spadkowicza z Ekstraklasy Wartę Poznań. Po dziewiętnastej natomiast rozpocznie się ciekawe starcie w Tychach, gdzie miejscowy G K S zagra z Odrą Opole. Tyszanie zremisowali wszystkie dotychczasowe mecze, natomiast Odra w tym sezonie jeszcze ani razu nie podzieliła się punktami z rywalem. Kibice z Opola wybierają się do Tychów autokarami. Przed meczem tyscy fani planują wziąć udział w uroczystości upamiętniającej bohaterów Powstania Śląskiego. Sobota w drugiej lidze rozpocznie się od derbów Krakowa pomiędzy Wieczystą i Hutnikiem. Kwadrans po dwudziestej czeka nas kolejny mecz derbowy. G K S Jastrzębie zagra z Polonią Bytom. Bytomskie charaktery zasiądą w sektorze gości. Gospodarzy wspierać planują ziomale z Piasta Gliwice. W sobotę odbędą się także ciekawe spotkania w niższych ligach. Między innymi Avia Świdnik zagra z Unią Tarnów. O siedemnastej Wisłoka Dębica podejmie u siebie Chełmiankę Chełm. Do Suwałk na najdalszy, bo około czterystupięćdziesięciokilometrowy wyjazd w sezonie wybiorą się fanatycy z Bełchatowa. Pierwszy niedzielny mecz w Ekstraklasie to autokarowy wyjazd Korony Kielce do Wrocławia. Scyzory nie mogą być zadowolone z drużyny, która zaliczyła słaby start rozgrywek i zamyka tabelę z jednym punktem. Podobne odczucia mogą mieć wrocławianie, ponieważ Śląsk zdobył tylko punkt więcej. Bilety schodzą słabo, ale W K S w tygodniu skupiał się na meczu z Sankt Gallen. Legioniści też skupiali się na rewanżu z Brøndby, ale na kolejnym meczu w lidze planują ponownie zapełnić stadion w stu procentach. W niedzielę o siedemnastej trzydzieści zagrają ze swoją zgodą z Radomia, a obie ekipy zasiądą wspólnie na Żylecie. W ostatnim niedzielnym spotkaniu Ekstraklasy Górnik Zabrze podejmie u siebie Raków. Oba kluby uzbierały dotychczas po siedem punktów. Pomału zbliża się do końca budowa czwartej trybuny na arenie Zabrze, przez co cały czas zamknięty jest sektor gości. W pierwszej lidze w niedzielę również czekają nas trzy spotkania. Na godzinę dwunastą Górnicy z Łęcznej wybierają się do Pruszkowa na mecz ze Zniczem. Będzie to spotkanie dwóch dotychczas niepokonanych drużyn w pierwszej lidze. O czternastej trzydzieści Ruch Chorzów uda się na wyjazd do lidera z Niecieczy. Termalica wygrała wszystkie cztery mecze na starcie sezonu i straciła póki co tylko jedną bramkę.
O siedemnastej w Płocku Wisła zagra z Pogonią Siedlce. Nafciarze w tym sezonie jeszcze nie przegrali i zajmują trzecią lokatę. Goście zdobyli tylko jeden punkt i kibice z Siedlec jadą pełni wiary na zdobycie kolejnych. Fani Wisły Płock po meczu planują obchody sto czwartej rocznicy bohaterskiej obrony Płocka przed bolszewikami. Będą maszerować przez miasto w kierunku mostu imienia Legionów Marszałka Józefa Piłsudskiego. Prawdopodobnie najciekawszym w nadchodzący weekend wydarzeniem w niższych ligach będą derby Przemyśla. Czuwaj i Polonia zmierzą się już w trzeciej kolejce sezonu w lidze okręgowej. Kibice Czuwaju, którzy będą gospodarzem, bardzo mocno nakręcają się w swoich dzielnicach na to starcie. Od dłuższego czasu zbierali również środki, aby zadbać o atmosferę na meczu, a kwota zbiórki przekroczyła czternaście tysięcy. Na meczu wspierać ich będą także ziomale z Zagłębia Sosnowiec, którzy prowadzą zapisy na to spotkanie. Początek meczu w sobotę o godzinie szesnastej.
Dziękujemy chłopakom z Wyszaty za nominację. Nominujemy dwudziestego drugiego stycznia osiedle Glazera. Wszyscy na derby! Wszyscy na derby!
Już w najbliższą niedzielę wielkie derby Przemyśla. Widzimy się na stadionie przed dwudziestego drugiego stycznia. Lonia Dziko! Derby blisko! Lonia Dziko! Derby blisko! Lonia Dziko! Derby blisko!
I zapraszamy na derby. Wszyscy na derby!
Kolejorz wszyscy na derby! Wszyscy na derby! Kolejorz wszyscy na derby! Wszyscy na derby! Kolejorz wszyscy na derby! Wszyscy na derby! Kolejorz wszyscy na derby!
Polonia to stara
kurwa! Polonia! Siemano, panowie z Augusta, dzięki za nominację. Widzimy się osiemnastego. Padlinę! Polonia to stara kurwa! Polonia jebana jest! Polonię trzeba pierdolić! Polonię F K S! Polonia to stara
Panowie, Zjednoczone Siły Lelewela i Popielów zebrali się razem, aby zjednoczyć się na derbach. Zapraszamy wszystkich. Niedziela, godzina piętnasta. Widzimy się na serduszku. A to zaśpiewamy dla naszych koleżanek.
Śpiewamy dziś na cały świat. Alonia kurwa, Alonia, Alonia kurwa.
W Poniedziałek piątą kolejkę Ekstraklasy zakończy spotkanie Stali Mielec z Piastem Gliwice. Gliwiczanie są dotychczas niepokonani i zajmują pozycję wicelidera, a kibice jadą do Mielca po kolejne zwycięstwo. Stal znajduje się w gorszej sytuacji, ponieważ zdobyła póki co tylko jeden punkt. Meczem zamykającym kolejkę pierwszej ligi będzie pojedynek dwóch drużyn, które planują w tym sezonie awansować do Ekstraklasy. Wisła zagra u siebie z Arką. Dla kibiców żółto-niebieskich będzie to ostatni mecz trwającego zakazu wyjazdowego, lecz nie ma co ukrywać, że i tak nie pojawiliby się w Krakowie. Warto też dodać, że w środku tygodnia czekają nas jeszcze mecze szóstej kolejki na poziomie pierwszej ligi. Najciekawiej z tego zestawienia zapowiada się spotkanie Arki Gdynia z Ruchem Chorzów. Dajcie znać, na jakie wy mecze czekacie. Kto wytrwał do końca, niech tradycyjnie zostawi komentarz o treści piknik, a ja już się z wami żegnam i przypominam, że kto nie subskrybuje, ten z policji. Sprawdź jeszcze kibolskie relacje z ostatniej kolejki.